Dzień dobry, witamy się z Wami z ośrodka Villa Carpatia. Dzisiaj kolejna rozmowa o fizjoterapii z Natalią.
Dzień dobry.
Mamy do omówienia masaże relaksacyjne, masaż kamyczkami i masaż twarzy. Natalia, powiedz coś może o kamieniach. Jakich kamieni używa się do masażu?
Do masażu wykorzystuje się kamienie bazaltowe i marmurowe. Bazaltowe to są te czarne, marmurowe są białe. Kamienie mają owalny kształt i idealnie gładką powierzchnię. Świetnie nadają się do masażu, gdyż nagrzane do odpowiedniej temperatury bardzo długo to ciepło trzymają i powoli oddają naszym tkankom w trakcie zabiegu.
A jak przebiega masaż kamieniami bazaltowymi lub marmurowymi?
Najpierw, <laughs> najpierw połączenie jednych i drugich. Najpierw na nasze ciało nakładana jest oliwka, a następnie zaczynamy powolnymi, spokojnymi ruchami, miejsce przy miejscu, masować nasze ciało, wykonując powolne, spokojne ruchy, które w połączeniu z ciepłem płynącym z kamieni maksymalnie nas rozluźniają i odprężają.
Na co wpływa masaż kamieniami bazaltowymi? W czym pomaga?
Rozluźnia napięte mięśnie, przyspiesza krążenie krwi, wspomaga oczyszczanie organizmu z toksyn, dotlenia i uelastycznia naszą skórę, zwiększa zdolność wysiłkową organizmu, gwarantuje pełen relaks i, samo, i świetne samopoczucie.
Przejdźmy może do masażu twarzy. Jakie ma działanie masaż twarzy wyko- wykonywany w naszym ośrodku i jak się go wykonuje?
Masaż twarzy to zabieg, który poprawia stan skóry, systematycznie stosowany spłyca zmarszczki i zapobiega powstawaniu nowych, ujędrnia skórę przez poprawę jej ukrwienia. Masaż pobudza również głębokie warstwy skóry i znajdujące się pod nią mięśnie, co w widoczny sposób pozwala poprawić owal naszej twarzy. Jeśli mamy problemy z obrzękami w okolicach oczu, wstajemy rano i ciężko otworzyć nam powieki, bo oczy są podpuchnięte, na twarz możemy wykonać również drenaż limfatyczny, który pomoże nam w tym akurat problemie.
To może o drenażu innym razem, a e, powiedz nam może jeszcze, czy istnieją jakieś przeciwwskazania do tego zabiegu?
E, tak, są to wszystkie stany zapalne w obrębie skóry twarzy, zmiany trądzikowe, opryszczka, stany zapalne e, dziąseł jamy ustnej i gardła, powiększone węzły chłonne i niedawne zabiegi chirurgiczne w obrębie jamy ustnej.
E, to dziękuję Ci za, za, tą, za tę informację, e, dziękuję za nagranie i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.